Nie musisz być lepszy od nikogo. Nie musisz ścigać się w wyścigu, którego nie wybierałeś. Kwiaty nie porównują się ze sobą. Każdy z nich kwitnie w swoim czasie. Tak samo jest z tobą. Każdego dnia jesteśmy bombardowani porównaniami. Ktoś zarabia więcej. Ktoś wygląda lepiej. Ktoś szybciej osiąga sukces. Widzisz to w mediach społecznościowych. Słyszysz to w rozmowach. Czujesz to w oczach innych. I nagle masz wrażenie, że jesteś z tyłu, że nie dorastasz do oczekiwań, że twoje życie to ciągłe gonienie za kimś, ale chcę, żebyś na chwilę zatrzymał się i pomyślał o ogrodzie pełnym kwiatów. Jeden zakwita w marcu, drugi w maju, trzeci dopiero latem. Czy to znaczy, że ten ostatni jest gorszy? Nie, on po prostu ma swój czas. I kiedy nadejdzie jego moment, rozkwitnie najpiękniej. My, ludzie, jesteśmy jak te kwiaty. Każdy z nas ma swoją porę, swój rytm, swój niepowtarzalny cykl. Ale żyjąc w świecie porównań, tracimy tę świadomość. Zamiast patrzeć na siebie, patrzymy na innych. Zamiast kwitnąć, ścigamy się. Zamiast akceptować swoją drogę, próbujemy naśladować cudzą. Stoicyzm uczy nas, że porównania są źródłem cierpienia. Nie mamy wpływu na to, co robią inni. Mamy wpływ tylko na swoje myśli, działania i postawę. I to wystarczy, by żyć pełniej. Twoja wartość nie zależy od tempa, w jakim idziesz. Nie zależy od tego, ile masz na koncie. Nie zależy od tego, jak wyglądasz w oczach innych. Twoja wartość jest niezależna od porównań. Jest w tobie, w twojej unikalnej drodze. W tym, że jesteś, że żyjesz, że idziesz swoją ścieżką. Dlatego dzisiaj zapraszam cię w podróż. Podróż, w której zrozumiesz, jak przestać się porównywać. Podróż, która nauczy cię akceptacji. Podróż, w której odkryjesz, że nie musisz niczego udowadniać, bo twoje życie już teraz ma wartość. Dlaczego porównania odbierają nam spokój? Porównywanie się to pułapka, w którą wpadamy niemal codziennie. Wystarczy jeden obrazek w internecie, jedno zdanie rzucone przez kogoś, jedna chwila, w której widzimy, że ktoś osiągnął coś szybciej. I nagle cały nasz spokój znika. Zaczynamy analizować. Dlaczego on ma więcej? Dlaczego ona wygląda lepiej? Dlaczego ja nie jestem jeszcze w tym miejscu, w którym powinienem być? Tak rodzi się wewnętrzny chaos. Porównania to cichy złodziej szczęścia. Zabierają nam wdzięczność. Zamiast widzieć, co już mamy, koncentrujemy się na tym, czego brakuje. To jak patrzenie na pełne niebo gwiazd, a skupianie się tylko na jednym pustym punkcie. Stoicy uczyli, że nie powinniśmy tracić energii na rzeczy, na które nie mamy wpływu.
A co jest bardziej poza naszą kontrolą niż cudze życie? Nie wiesz, jakie decyzje ktoś podjął? Nie znasz wszystkich kosztów, które zapłacił. Nie widzisz jego wątpliwości, lęków i strat. Widzisz tylko efekt, fasadę, końcowy obraz. I porównujesz to do swojej codzienności. To niesprawiedliwe wobec ciebie, bo mierzysz swoją drogę cudzą miarą, bo oceniasz siebie cudzym tempem, bo patrzysz na własne życie jak na wyścig, a nie jak na podróż. Porównania prowadzą też do nieustannego napięcia. Czujesz presję. Czujesz, że ciągle musisz nadganiać, że jesteś niewystarczający, że dopiero kiedy dogonisz innych, będziesz mógł poczuć spokój. Ale ten spokój nigdy nie przychodzi, bo zawsze znajdzie się ktoś szybszy. Zawsze znajdzie się ktoś bogatszy. Zawsze znajdzie się ktoś piękniejszy. To błędne koło. Koło, które kręci się bez końca. Koło, które odbiera energię, motywację i radość. I jedynym sposobem, żeby z niego wyjść, jest przestać w nim uczestniczyć. Wyobraź sobie na chwilę, że tego koła nie ma, że budzisz się rano i nie myślisz o tym, kto jest dalej niż ty, że twoje myśli są wolne od porównań, że twoje serce bije spokojnie, bo akceptujesz swoją drogę. To możliwe. I właśnie do tego prowadzi świadomość, że twoje tempo jest wystarczające. Stoicyzm przypomina nam, że wartość człowieka nie wynika z tego, co posiada. Nie wynika z jego pozycji. Nie wynika z porównań do innych. Wartość wynika z tego, kim jesteśmy wewnętrznie, jakie mamy cnoty, jak postępujemy w obliczu trudności, jak radzimy sobie z własnym umysłem. Twoje życie jest twoim ogrodem. Nie musisz patrzeć, jak rośnie ogród sąsiada. Wystarczy, że zadbasz o swój. I krok po kroku, dzień po dniu, on też zakwitnie. Akceptacja siebie jako fundament spokoju. Największy dar, jaki możesz sobie podarować, to akceptacja. Nie ta powierzchowna, powtarzana jak mantra, ale głęboka, prawdziwa, zakorzeniona w sercu. Akceptacja tego, kim jesteś i gdzie teraz jesteś. W świecie, który nieustannie ci mówi, bądź kimś innym, akceptacja to akt odwagi. Reklamy pokazują ci, jak powinieneś wyglądać. Media podpowiadają, ile powinieneś zarabiać. Znajomi porównują, co już osiągnąłeś. I w tym chaosie łatwo zapomnieć, że twoje życie nie jest projektem porównawczym. Stoicy wierzyli, że spokój ducha rodzi się wtedy, kiedy przestajemy walczyć z rzeczywistością. Kiedy zamiast odrzucać to, co jest, przyjmujemy to z pokorą. Akceptacja nie oznacza rezygnacji. Akceptacja oznacza zgodę na ten moment, w którym jesteś. Bo tylko wtedy masz moc, aby iść dalej. Nie możesz zmienić swojego wczoraj. Nie możesz przeskoczyć na cudzą ścieżkę, ale możesz dziś spojrzeć w lustro i powiedzieć: jestem w porządku, tu gdzie jestem.
To nie słabość. To siła, której wielu nie potrafi odnaleźć. Zadaj sobie pytanie, co by się stało, gdybyś przestał walczyć ze sobą? Gdybyś przestał porównywać swoją twarz, swoją karierę, swoje tempo życia do innych. Co byś poczuł? Czy nie byłaby to ulga? Czy nie byłby to oddech, którego od dawna potrzebujesz? Akceptacja siebie to nie zatrzymanie się w miejscu. To początek wolności. Bo dopiero gdy akceptujesz siebie, możesz świadomie wzrastać. Nie z presji, nie z porównania, ale z miłości i spokoju. Stoicy powtarzali, że człowiek spokojny to człowiek silny. Nie dlatego, że nie ma problemów, ale dlatego, że potrafi spojrzeć im w oczy bez ucieczki. I ty możesz taki być. Możesz wybrać, by zamiast wiecznej krytyki siebie postawić na wdzięczność. Wdzięczność to siostra akceptacji. Kiedy zaczynasz dostrzegać to, co już masz, twoje serce zmienia rytm. Zamiast wiecznej gonitwy pojawia się cisza. Zamiast braku – dostatek. Zamiast poczucia porażki – poczucie sensu. Może dziś myślisz, że jesteś za późno, że inni już wyprzedzili cię w drodze do sukcesu. Ale zapamiętaj, kwiat, który kwitnie później, nie traci swojego piękna. Czasem jego zapach jest jeszcze głębszy, czasem jego barwy jeszcze intensywniejsze. Tak samo jest z tobą. Twoje tempo nie jest błędem. Twoja historia nie jest gorsza. Twoje życie ma wartość, niezależnie od tego, jak wygląda cudze. Jak przestać się porównywać. Stoickie narzędzia na co dzień porównania są naturalne. Nasz umysł został zaprogramowany do obserwacji i porównywania. To pomagało przetrwać naszym przodkom. Ale dziś, w epoce mediów społecznościowych, to źródło cierpienia. Nie możesz całkowicie wyłączyć porównań, ale możesz nauczyć się, jak nad nimi panować. I właśnie w tym pomaga stoicyzm. Pierwsze narzędzie to świadomość wpływu. Stoicy mówili, skup się tylko na tym, na co masz wpływ. Nie masz wpływu na to, co inni robią, ile osiągnęli, jak wyglądają. Masz wpływ na swoje myśli, swoje działania i swoje nastawienie. Za każdym razem, kiedy poczujesz ukłucie porównania, zapytaj siebie, czy to jest w mojej kontroli? Jeśli odpowiedź brzmi nie, odpuść. Drugie narzędzie to praktyka wdzięczności. Wdzięczność odwraca uwagę od tego, czego ci brakuje i kieruje ją na to, co już masz. Codziennie możesz zapisać 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To może być drobiazg, ciepła kawa, rozmowa z bliską osobą, chwila ciszy rano. Wdzięczność zmienia perspektywę. Uczy cię widzieć pełnię, a nie brak. Trzecie narzędzie to uważność na własną drogę. Wyobraź sobie, że idziesz ścieżką w lesie. Po bokach są inne ścieżki. Niektóre prowadzą szybciej, niektóre wydają się piękniejsze.
Ale żadna z nich nie jest twoja. Twoja ścieżka to twoje wybory, twoje doświadczenia, twoje lekcje. Kiedy próbujesz iść cudzą drogą, gubisz się. Kiedy idziesz swoją, odnajdujesz sens. Czwarte narzędzie to perspektywa czasu. Stoicy przypominali, że życie jest krótkie. Czy naprawdę chcesz spędzić je na patrzeniu w cudze podwórko? Czy naprawdę chcesz zabierać sobie spokój przez porównania, które nie mają znaczenia za rok, 5 czy 10 lat? Twój czas jest zbyt cenny, żeby go tracić na wyścigi, których nie potrzebujesz. Piąte narzędzie to ćwiczenie w akceptacji porażek i sukcesów. Nie jesteś tylko swoimi zwycięstwami. Nie jesteś też tylko swoimi błędami. Jesteś całością. Akceptując siebie w pełni, uczysz się patrzeć na życie bez lęku, a wtedy porównania tracą swoją moc. I wreszcie szóste narzędzie – praktyka ciszy. Znajdź czas, by być sam ze sobą. Bez telefonu, bez mediów, bez bodźców. Tylko ty i twoje myśli. To właśnie w ciszy rodzi się największa jasność. To tam odnajdujesz odpowiedź, której nie znajdziesz w oczach innych. Stoicyzm to nie teoria. To praktyka dnia codziennego. Każdego dnia możesz wracać do tych narzędzi i krok po kroku uwalniać się z porównań. To nie stanie się od razu, ale każdy dzień w stronę spokoju to zwycięstwo. Cała ta podróż prowadzi do jednego wniosku. Nie jesteś tutaj po to, by się ścigać. Nie jesteś tutaj po to, by porównywać swoje życie do innych. Jesteś tutaj po to, by kwitnąć na swój sposób. Kwiaty nie rywalizują ze sobą. Każdy z nich rozkwita wtedy, gdy nadejdzie jego czas. I nikt nie pyta, dlaczego jeden zakwitł szybciej, a drugi później. Bo każdy wnosi swoje piękno, swoją wartość i swoją obecność. Tak samo jest z tobą. Twoja droga nie musi wyglądać jak cudza. Twoje tempo nie musi pasować do oczekiwań świata. Twoje życie nie musi być odbiciem czyjejś wizji sukcesu. Masz prawo iść swoim tempem. Masz prawo żyć po swojemu. Masz prawo rozkwitnąć wtedy, kiedy będziesz gotowy. Stoicy uczyli, że szczęście nie polega na byciu lepszym od innych. Szczęście polega na tym, by być w zgodzie ze sobą, by akceptować to, co jest w twojej kontroli, by odpuszczać to, czego nie możesz zmienić i by każdego dnia żyć z poczuciem sensu, a nie porównania. Chcę, żebyś zapamiętał jedno zdanie. Twoje życie jest wystarczające. Nie dlatego, że musisz coś udowodnić, nie dlatego, że musisz sięgnąć po cudze cele, ale dlatego, że jesteś, bo już sama twoja obecność ma znaczenie. Może dziś wątpisz, może patrzysz na innych i czujesz, że jesteś w tyle, ale przypomnij sobie o ogrodzie pełnym kwiatów. Ty też masz swój czas.
I gdy on nadejdzie, zakwitniesz tak, że nikt nie będzie miał wątpliwości. Dlatego od dziś wybierz spokój zamiast porównań, wdzięczność zamiast krytyki, akceptację zamiast ciągłego ścigania się. I zobaczysz, jak zmieni się twój świat. Jeśli to, co usłyszałeś, poruszyło cię choć trochę, nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Subskrybuj mój kanał, aby wracać do treści, które przypominają ci, że jesteś wystarczający. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. I udostępnij ten film komuś, kto dziś potrzebuje usłyszeć, że nie musi się porównywać. Twoja droga jest wyjątkowa. Twoja obecność jest cenna. I pamiętaj, kwiaty nie rywalizują. One po prostu kwitną.